Witam wszystkich serdecznie. Dziś test takich a la delicji firmy Roshen Lovita. Yy, kupione na sklepie SCRUMMY za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i one są yy, z Ukrainy sprowadzane, także one tak właśnie wyglądają. Tutaj macie yy, skład, nie wiem, czy jest gdzieś po polsku, jest o po polsku tutaj na dole macie. Także tak wygląda. Otwieramy je i sprawdzamy, jak wyglądają. Dobra, otworzone. Yy, tak wyglądają. Trochę ta czekolada taka mm, sucha się zrobiła. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale nie wiem, czy widzicie, taka troszkę właśnie sucha. I chyba wszystkie takie są. O. Także yy, myślę, że wina to jest czekolady. Tak w każdym razie wyglądają. Za chwilkę je y, spróbuję, jeszcze je wezmę i mm, na pół je wezmę i zobaczymy, jak wyglądają w środku. Dobra, podzieliłem je na pół i mniej więcej tak wyglądają. Pachną fajnie maliną. I spróbujemy, jak smakują. Ok, jestem po spróbowaniu mm, jednego z ciastka i mogę Wam powiedzieć, że są one bardzo dobre. Czekolada jest lekko gorzka, biszkopt jest taki mm, fajny, miękki i chyba najważniejsze co galaretka, która jest całkiem ok. Nie jest to taka twarda galaretka, tylko taka miękka, jakby dżem to był, marmolada jakaś. W każdym razie bardzo fajne, mm, powiedzmy, ciasteczka z galaretką a la delicje. Także polecam. Mm, pięć dziewięćdziesiąt dziewięć na sklepie SCRUMMY. Yy, Według tutaj opisu na, w magazynie jest ich jeszcze sporo, także mm, możecie sobie jeszcze kupić. I z tego, co pamiętam, były jeszcze inne smaki, także mm, możecie sobie spróbować. Według mnie są bardzo dobro, bardzo dobre. Myślę, że taka ocena osiem na dziesięć. Może tylko dlatego, że lubię delicje i ogólnie takie ciastka, także może tylko dlatego. W każdym bądź razie dla mnie są bardzo dobre. Także dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć.